Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. I nadal jesteśmy w, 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 w głębinach Mzincaleft. Mzincaleft. Dobrze, nie będę tu próbował jakoś to czytać porządnie, bo to tylko będę dalej się <laughs> kompromitował, jak już nie raz. Okej, bronie, co mam za... O, nieogięta siła. Dusza złapana. Złoto. Okej, kolejna dusza złapana. No niestety miałem tutaj akurat problem, żeby... U, ile on zabrał też życia. Ruda orikalką. O, leczenie. Okej. No właśnie, zawsze ten mały problem z magią później. A teraz ja właśnie się zastanawiam, co tu będzie na mnie czekało. O, świetnie to wygląda pod wodą. Jakby coś jeszcze tu byłoby. To są szkielety czy coś podobnego? Okej, ale... Nie, żebym jakieś przejście widział, to nie. Ale jedne, jedno pomieszczenie tutaj akurat widziałem, gdzie było.
Chwileczkę, czasami mam miksturę oddychania? O, kufer. E, lepszej alchemii, złoto, ametyst bez skazy. Okej, okej. Okay. I to chyba byłoby wszystko, jeśli chodzi o tą kopalnię. Ale coś mi jeszcze tu zaznacza, że jeszcze tu jest coś, co idzie odkryć. Tylko jakim sposobem mam to odkryć? Jeszcze raz tędy wejdę. Okej, tu jest wszystko zamknięte. Jest, jest tu może jakiś przełącznik? Nie widzę żadnego przełącznika. A tam ja już byłem. Czy może coś ominąłem jeszcze? Nie. Temnego przejścia tutaj raczej nie ma. Czy jest? A jest przejście, jest jeszcze. Dobrze, że się wróciłem. Okej, tam widzę Falmera, tam widzę Falmera. Okej. Ich mamy z głowy. Ups, nie chciałem wziąć tamtego e, tamtego łuku. Wszyscy? Chyba wszyscy. Mamy kufer nawet. Orkowy miecz nawet mają. Złoto, mikstura kondycji.
No, teraz. Nie! Czy jestem przeciążony? Przeciążony jestem oczywiście. Kostur furii czy kostur kuli ognistej? Ups. A... A, kostur lodowych kolców. Wywalamy to. Bierzemy to, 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 to. I lecimy dalej. Okej. Okej, opiera się pułapce duch, dusz. A... Nie ma tutaj niczego ciekawego, co by mnie interesowałoby. Brama na poziomie eksperta. No to będzie teraz... Okej, gdzieś to będzie albo na samej górze. Uuu, było już bliziutko, bliziuteczko. O, udało się. Mm, krasnoludzki olej, kufer. Dwemerska dźwignia, nic ciekawego. A po drugiej stronie mają coś tutaj jeszcze. Tu jest też kufer z amuletem, granatem, pierścieniem, pierścieniem. Okej. Okay. Aha, jeszcze tutaj mamy możliwość iść do góry. Tam jest jeden falmer, ale jakim cudem ja teraz odblokowuję to? Czy jest może jakiś chybel? Jest. Okej, to jest na czas chyba.
O, falmerski bojówkarz. Chciałem już powiedzieć taksówkarz, ale no, bez kitu. Mm, zła... U, nie chciałem to, to jego ucho brać. Co on to ma? Wzmocniony falmerski hełm pięćdziesiąt cztery. Ciężki pancerz. Uuu, nieźle. Niezłe rzeczy oni to mają już. Kufer. Krasnoludzkie strzały, diadem, szmaragd. Uuu, niezłe buty. Nawet bardzo mało ważą. Wezmę je sobie je, ale... Eee, teraz którędy? Coś tu jeszcze jest w ich domkach? Nie. Tu jest zamknięte. Okej. Drzwi na poziomie czelnika. Okej, poszło. Ach. O, krasnoludzki centurion. Ametyst, ebonowe strzały. Wielki klejnot dusz. A, rdzeń energetyczny mnie nie interesuje. Ametyst. Jestem już obciążony. Zbyt mocno, znaczy się. Więc szlachetny elfi miecz. Co ma najmniejszą wartość taką z tych cięższych? Pradawny norski topór. Coś takiego noszę ze sobą? Okej. Okej, no to lecimy teraz do góry. Okej, mamy tu strażnik, krasnoludzkie bełty, a granat, złoto, pajączek. O, nie chciałem tego oleju brać, ale no dobrze. Falmer, złoto. Wartownia Mzinkaleft. Mzinkaleft. O. Ups, mamy już...
O! Wszyscy? Wszyscy. Nawet w miarę poszło. Krasnoludzki ametyst, zdryczcze strzały. No nieźle, nieźle. Wielki klejnot dusz. Okej, bramę otworzymy. Krasnoludzki mechanizm. To za chwilę sobie go zbadamy. Okej. Okay. O, o, komoda. Złoto, okej. A po tych rurach. Krasnoludzkie buty. Mała dwemerska płyta. Nic ciekawego. Krasnoludzka tarcza. Eee, sztabka. Ta. Nie, nie, nic, co by mnie interesowałoby. Brak wymaganego przedmiotu. Zobaczymy. He? A co to za przedmiot ja potrzebuję? Tryb? Okej, wyrzucamy te parę rzeczy, te sole, ten krasnoludzki olej. A, i nadal jestem przeciążony. Mm. Mm, hmm, hmm, hmm. Brak wymaganego przedmiotu. Skąd mam wytrz... To jest rdzeń energetyczny. Nie, to też nie jest to. Co tu trzeba wsadzić?
A, ponury siekacz. Okej, mi się podoba to. Aha, to miecz. O! Tak od siebie, bez pułapki, bez niczego. Dwemerski żyroskop. Za chwilę sobie tam zobaczę. Ebonowy wielki miecz pijawki. To już mamy. Eee, szklana buława. No niestety to są za ciężkie rzeczy jak dla mnie. Tą komodę chciałbym jeszcze. Okej, zobaczymy, czy, czy ten żyrosko, żyroskop nie jest czasami kluczem do tego. Nie. Dobrze, będziemy się teraz rozglądać za czymś, co mogło być kluczem. Przekładnia? Jeszcze tutaj spojrzę. Olej. Jeszcze tą przekładnię spróbuję tam jakoś... Okej, to też nie jest. Coś tu przeoczyłem? Nie. Nie, raczej nic nie przeoczyłem tutaj. Coś tam jeszcze jest u góry, ale... Huh. Krasnoludzki mechanizm. Jak to włączyć tutaj? Cholera wie. Idziemy dalej. Okej, ale na wszelki wypadek tylko sobie coś sprawdzę.